Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Ja w tym poprzednim wam obiecia- obiecałem, że w tym się będzie działo. No będzie się działo, miało dziać się trochę więcej, bo my mieliśmy tu montować pewną rzecz, ale co się odwlecze, to nie, ucie- nie uciecze. Nie dzisiaj akurat. Ale przy, przyszła do nas pewna rzecz, która może was zaciekawić. Ja myślicie, co jest w tym kartonie?
Trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa, jeden. Nikt nie zgadł.
<laughs>
Umywalka wolno stojąca. No i...
Tu do właśnie do naszego W C, do alety.
Tak, i właśnie się biorę za jej odpakowywanie. Yy, co, no i, i vlog jak dzień jak co dzień, żebym rzekł, jutro Wszystkich Świętych. Dzisiaj troszkę się pobawimy z Hanią, zrobimy takie mini, mini Halloween, ale o tym też wiecie, bo Paulinka też o tym wspominała, strój kupowała. Ja się zabiorę teraz za rozpakowywanie. No i później zobaczcie się z Paulinką i z jej reakcją na to, co ona zamówiła. Bo my tą, bo my tą umywalkę widzieliśmy tylko, wiecie, online, nie?
Właśnie.
Zobaczmy. Przyjechała w całości, czekajcie.
No właśnie.
No nic tu nie, nic tu nie lata, jakby było potłuczone, no chyba jest w całości.
Nic nie stuko.
To połowa sukcesu, nie? Dobra.
Jak jest potłuczona, to wiesz, że już jest po, nie? Bo nie otwarłeś przy kurierze.
No nie otwarłem przy kurierze, ale przy kurierze też tak zrobiłem, tak, nie?
Aha. Mm.
Mówię, dobra, opakowanie nie jest uszkodzone, mówię, dobra, mówię, dobra, jedź pan, nie?
To chyba wszystko okej.
Dobra.
Jaki ten mój chłop jest silny. Wiecie, że on to jednak sam zrobił.
Tylko nie wiem jak to...
Co?
Hmm.
No tu chyba będzie, tak jak są napisy, nie? To chyba będzie góra.
Tak, ale nie wiem jak to logistycznie, czy nie otworzyć tego z boku, żeby później to transportować bokiem.
A.
Tak to zrobię.
Okej.
I co, Paulinka?
Mm, całkiem fajna chyba, nie? Co myślicie? Wydaje mi się, że nie jest źle.
Taka smukła?
No.
Wiadomo, nie widać jej do samego dna, no ale...
Ona jest taki właśnie taki kolumnowy kształt, bym powiedziała, ma, nie?
No, no.
Że tak się schodzi, wiecie, trochę na dół.
No mi się podoba, całkiem fajna.
No spoko, tylko to mnie, to mnie wkurza. Idzie to wymienić, bo to jest, ja nie wiedziałam, że to już będzie... A, to lepiej wyciągnąć, bo my mamy złote dodatki, a nie srebrne. <laughs>
Królowa stylu. Ja. Przemaluję ci to srebrnym, złotym sprayem, chcesz? Złotym sprayem ci to przemaluję, co?
Mhm.
Okej?
Okej. Pasuje. Dobra, fajnie jest.
Ja się tylko zastanawiałem, jak ona cały czas, jak ona, wiecie, do mojego wzrostu, no bo ona tu jest na podwyższeniu.
No.
Nie? Potrzymaj, Paulinka.
Ona ma...
No patrzcie.
Trzymają lepiej, Mati.
Ona by tak była dla mnie idealnie. Ale ona jest na podwyższeniu, więc w teorii coś takie...
No. Będzie trochę niżej.
Nie, spoko.
Spoko.
Wiecie, no ja jestem jednak...
No ale to...
Ja jestem jednak specyficznym gościem, bo ja jestem normalnym człowiekiem, nie? Ja mam dwa metry sto dwadzieścia kilo, więc dla mnie coś blat na wysokości normalnego człowieka dla mnie jest za nisko, nie? I się bałem, że tu też będzie kiepsko.
Tak jest okej, ale jakbym miał się stanąć na palcach, że niby tak będzie docelowo, to też jest spoko, nie?
Mhm.
Myślę, że tu kran, bo tu jeszcze będzie kran, więc...
Tak, no mi się wydaje, że jest okej. Wiesz, one już chyba są robione tak, żeby to pasowało w miarę, nie?
Nie wiem, podoba mi się.
Ona ma osiemdziesiąt siedem centymetrów wysokości.
Podoba mi się.
Fajna jest. Myślę, że się zgra tu fajnie, bo ona będzie właśnie w tym miejscu.
Bardzo ładna. Myślę, że...
Zobaczcie, już nawet mamy wszystko przerobione właśnie pod ten konkretny model wolno stojącej umywalki. Tu jest ciepła, zimna woda i odpływ.
Dobra.
Pasuje wszystko.
To to by było na tyle.
<laughs>
My jeszcze jedziemy zapalić znicze bliskim i widzimy się wieczorem już z Hanusią na zabawie halloweenowej. Porozwiązujemy sobie zadania.
Nie, na ogródeczku jesteś.
Kto tu się pojawił? Śmieszek. Widzieliście w poprzednim vlogu, że on ostatnio jest śmieszkiem? Stałem się śmieszkiem!
A jeszcze jakoś ten zupa mu wychodzi z nosa.
<laughs>
O kurcze. O kurcze. To, o, już nie ma. Już jestem super.
Już jestem piękny.
<laughs> Zawsze jestem piękny. <laughs> No i co? No i co? No i co, co, co?
I pojawił się problem. Bo nie wiadomo, czy będzie mogła wjechać tutaj betoniarka, żeby, żeby zrobić tą wylewkę o taras, na taras, o której wam mówiłem ostatnio. cztery na trzy metra. No to takie betoniarki są powyżej trzy i pół tony i nie wiem, czy dostaniemy pozwolenie na wjazd takiego ciężkiego sprzętu.
No.
Także jest troszeczkę smutku, Miłoszku.
Oby tak. No. Bo co my zrobimy?
Ale jesteś ty, ale jesteś ty.
Ale jesteś ty, tylko co my zrobimy tu? Jak to nie pójdzie zrobić? Znowu plany będą do zmiany.
He, zawsze.
Albo jakoś je trzeba zmodyfikować.
Coś tu wykminimy.
No, trzeba coś kombinować.
Coś tu wykombinujemy.
Wykombinować, wykombinować, wykombinować.
<laughs>
No, jasne, taki śmieszek, to trzeba się radować, tak pięknie jeszcze jest, normalnie upał dzisiaj wręcz można...
Śmieszek się... O, matka zam. Matka, cicho.
Mm, <laughs> dobra.
<laughs>
Taki ziąbek nasz, ziąbek. O, tam wszystko interesuje pana.
Ząbasku.
Połknij ślinę, bo zaraz ci coś ucieknie, chłopie. <laughs> No. No co? Moje.
A co tu się dzieje? Kto już tutaj siedzi?
Miłoszek!
Ja rzucam Joszkowi piłkę.
Ty sam tak usiadłeś, ziomuś? Sam usiadłeś!
A sam usiadłeś?
Brawo, Miłosz!
Brawo!
Brawo, Miłosz! Sam siedzisz, sam usiadłeś, ojeju.
Patrz! <laughs>
No co my dzisiaj będziemy robić? Będziemy się bawić. Happy Halloween! <laughs> Ale my tak trochę, wiecie, po swojemu właśnie.
Po swojemu.
Haneczka zaraz będzie miała niespodziankę, bo już tam coś kojarzy, że będą jakieś przebieranki, nie?
Tylko Haneczka nie chciała być ani duszkiem, ani, ani dynią, ani sówką, ani tam innym jakimś nietoperzem.
I dynią na przykład, kościotrupem. Mhm.
Hania chciała być przebrana za... Za kogo?
Za Śnieżkę.
Za Śnieżkę.
Mm, za Śnieżkę chciała być przebrana. To chyba, powiem ci, zobaczymy, zaraz zobaczymy, może się uda i to twoje marzenie się spełni.
Zobaczymy. Może się uda.
No i co mamy jeszcze takie, wiecie, halloweenowe słodycze, na pewno będzie...
Patrz! To wygrak. Co to jest?
Co, no co to jest? Co to są?
Le i ki.
No, <laughs> więc będziemy sobie świętować razem.
Tak, to jest kawałek lepinku.
Tak jak Paulinka wam powiedziała, my zawsze trochę po swojemu i u nas, poza tym, że dzisiaj jesteśmy w domu, bo my w sumie nigdy na jakieś imprezy halloweenowe nie uczęszczaliśmy, to dzisiaj po prostu wykorzystamy ten dzień jako e, pretekst do tego, żeby wspólnie się pobawić, więc porozwiązujemy sobie zagadki halloweenowe, bo tata ma taką księgę z zagadkami halloweenowymi, pojemy sobie halloween, halloweenowe słodycze i po prostu będziemy się fajnie bawili.
No. Mm.
Nie?
Oczywiście, jak zawsze. Każda e, okazja jest dobra, żeby się fajnie bawić.
Dobrze bawić i spędzać razem czas.
No, czas.
Jaka by ona nie była.
Pyk. Mm, moja.
Stół już nakryty. Hania się cieszy na co? Na twojego oranżatkę kubusiową, nie? Ostatnio Hania bardzo polubiła tą oranżatkę. Ona ma też całkiem spoko skład, bo ma tylko wodę i soki z zagęszczonych owoców. Poza tym nie ma dodatku cukru. Jest całkiem spoko w smaku. No i mamy co? Mamy paluszki. Mamy duszkowe chrupki, duszkowe żelki, pianki, kwaśne cukiereczki. I takie straszne pianki na patyku. I będziemy jedli i się bawili. A teraz czas na niespodziankę dla ciebie.
Jaka jest?
Zobaczysz. To co, myszka, zaczynamy?
Tak.
Tu mamy ciastolinę. Będziemy lepili stworka. A tu patrz, to jest ta książka, o której ci mówiłem. To jest halloweenowa książka z zadaniami. Będziemy rozwiązywali do nocy, zobacz.
Do nocy.
Labirynty, wszystko tu jest. Zabieramy się za zabawę.
Tak.
No to chodź.
<laughs> Kolizja z Miłoszem by była. Mmm, jakie tu są fajne rzeczy.
A tu co tu?
A Miłoszek też tak trochę halloweenowo, żółtawo. Chociaż nie widać tego w kamerze, ale jest taką dyńką naszą dzisiaj.
No. Jest, bo to jest taka dynieczka nasza, a on za tą piłką, za tą piłką się obraca, za tą piłką, no, a, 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 ojeju, mm, i łezki poleciały, no dyńka.
Dyńka, dyńka. Dynka, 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 dynka.
On tu ma dynię, tylko nie widać pod tym szelkami.
<laughs> Dyniula.
Ja. Ty się możesz czego cieszyć z tego zęba pierwszego, wiesz, chłopie? Chodź do mamy.
Kochani, także wiecie, trochę wariactw musi być. Chociaż jak już nas pewnie znacie, to wiecie, że my Halloween za bardzo nie obchodzimy.
A kim jesteś ty? Kim ty jesteś?
Nawet nie chodzi o to, że jako osoby wierzące go nie obchodzimy. Po prostu jakoś nie było zwyczaju.
Dlaczego?
Ale Paulinko, ja nie wiem, co przyniesie czas, no bo Hania rośnie.
No. No właśnie.
I wiecie, no jak my byliśmy mali, to to Halloween no, nie było popularne. Jak Hania urośnie, może stać się popularne i chcąc, nie chcąc, będziemy, będziemy je obchodzić.
Już y, się staje.
Już się o wiele bardziej popularny stał, niż jak my byliśmy mali.
No. Tak.
Także jak Hania podrośnie, pewnie to Halloween wkroczy do naszego domu razem z duchami.
Ale też alternatywą są takie y, bale wszystkich świętych. Też są organizowane, że na przykład dziecko może się przebrać zamiast za takiego ducha strasznego, za jakiegoś świętego.
No, także alternatyw jest wiele, ale tak jak mówiłem, każda z nich jest...
<laughs>
Chcesz tata być?
Każda z nich jest dobra.
O, tata będzie czymś innym teraz.
Każda z tych alternatyw jest dobra, żeby razem spędzać czas i się razem dobrze bawić.
O, gdzie jest Miłoszek nasz?
Tak jak my.
Jesteś ty duszkiem.
Jestem duszkiem.
Mama nic nie widzi w tym duchu, sorry.
Mamo, masz, wypadł ci.
Co? <laughs> Wiecie co, wspominałam ostatnio? No, to już nie było właśnie tak ostatnio. O, łapie mnie jakaś ostrość, mm, że y, muszę udać się do fryzjera. No i rzeczywiście ja wtedy hmm, po, za parę dni zadzwoniłam do fryzjera, no i co się okazało, że nie ma miejsca. No bo ja całkowicie zapomniałam, że przecież na pierwszego listopada pewnie wszyscy chcieli do fryzjera się dostać, a ja po prostu, wiecie, mi po prostu tak to wypadło, że musiałam iść zrobić odrost. No ale doczekałam się dzisiaj, trzeciego listopada, już po Wszystkich Świętych był termin, idę. Nie zdecydowałam się jednak na to, żeby iść w te blondy. Nie chcę tak tych włosów niszczyć. Po drugie, nie wiem, czy na pewno dobrze bym się w nich czuła. No gdzieś tam ciągle marzę, ale na razie chyba nie jestem gotowa. Muszę dać tym włosom trochę odpocząć, więc zrobimy tylko odrost dzisiaj. No i tu trochę te końcówki tonerem, czy jak to się tam nazywa, pani fryzjerka zrobi prawdopodobnie, tak? W każdym razie ja chciałam wam powiedzieć, że znalazłam ostatnio swojego pierwszego siwego włosa. No. Starość nie radość, młodość nie wieczność, moi drodzy, więc no teraz nie wiem, czy gdzieś tu był, gdzieś tu był, ale tu w kamerze nie jest chyba widoczne. No dzisiaj już, bo teraz pomyślałam, poproszę Mateusza, żeby to nagrał, bo ja sama nie dam rady wam tego nagrać, no ale Przecież ja teraz już właśnie zmierzam do fryzjera, więc wyjdę już po siwych włosach, moi drodzy. Nie będzie śladu, będzie pie- będą piękne włosy zafarbowane, siwych nie będzie, nie będzie odrostu. Teraz nie widać tego odrostu, prawdopodobnie też w tym świetle, tu w samochodzie, ale y, kiedy bym wyszła teraz tu na zewnątrz, no bo widzicie, jest dzisiaj znowu piękne słońce, co prawda temperatura już nie dwadzieścia stopni, tylko trzynaście, ale y, taka, wiecie, przyjemna, y, ze względu na to, że te słońce y, świeci i tak człowiek jeszcze się nastraja pozytywnie do życia, a nie jak ja później już leci, leje tylko deszcz i jest ciemno. W każdym razie to od razu byłoby właśnie widać na tym słońcu te moje kilometrowe odrosty, ale doczekałam się, jadę do fryzjera. No i efekt dzisiaj nie będzie spektakularny, bo pewnie jakbym, jak wyciągnę kamerę i zacznę nagrywać po fryzjerze, to się nie zorientujecie, że coś się tu w ogóle wydarzyło. No moi drodzy, od razu lepiej. Nie wiem, czy ten ciemny kolor to jednak nie jest mój kolor, ale zobaczcie, dzisiaj mam tak lekko podwinięte, pokręcone te włosy. Pani zrobiła mi je na prostownicy. E, bardzo mi się to podoba, e, ale wiecie, jestem taki antytalent do takich włosowych spraw, do czesania się, do fryzur, e, więc prawdopodobnie ja już sobie takiej fryzury nie odtworzę na głowie. Ale po co jest YouTube? Na coś się może przyda, więc spróbuję zobaczyć jakiś tutorial i może jakieś tam loki z tej prostownicy, jakieś tam podwinięcia, fale mi wyjdą. A teraz tak się prezentuje. Bardzo mi się też podoba taka fryzura. Fajna alternatywa do tych krótkich, wyprostowanych włosów. A teraz idę po moje robaczki, po Miłoszka i po e, Haneczkę, bo są u moich rodziców. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Hania cię karmi, bo już masz swoje krzesełko do karmienia. A ty byś chciał sam, a ona ci nie da, no. Mm, delikatnie, super, Hanuś. O, i Han, dla Hani też. Wszystko razem, nie? Tak się dzielicie. Super. No, powolutku, powolutku, Hanuśko. Chyba mu smakują te zmiksowane bananki.
Tak, lubi.
Mm, a my potem zrobimy z tego placuszki jeszcze. Z tych zmiksowanych bananków.
Tato, zrobimy jeszcze placuszki. Z tego banana.
Mm, no, dobre.
I będą smaka.
Takie placuszki, racuszki mama bananowe zrobi, tak?
Może...
Potem.
A daj mi to dwie.
Aha, te, no, dalej go będziesz karmić, tak?
Tak. I mogła sobie to. Miłe, nie dam ci.
Mm, No ogólnie to chyba wczoraj był ciężki dzień, bo nawet nie pokazałam wam w końcu tego przepisu na te placuszki bananowe, ale zrobiliśmy je. Hania jadła, smakowały jej. Szczerze powiedziawszy, chyba pierwszy raz zrobiłam właśnie e, placki bananowe. E, wiecie, w internecie jest mnóstwo różnych e, przepisów. E, wystarczy wpisać i naprawdę tam jest od koloru do wyboru. Ja zrobiłam e, takie placki z mąką i z y, mlekiem i z jogurtem, bo można też zrobić po prostu jajko tylko i zblendować banany dojrzałe.
Mogę zjeść sobie.
Możesz, możesz, to pokaż ten ostatni placek. Hani bardzo smakował. Zobaczcie, to jest ostatni placek, tak się prezentują, bo od wczoraj nam zostały. Z tej porcji wyszło mi szesnaście takich właśnie placków. Zaraz wam podam, z jakich proporcji to robiłam. Proszę. No i powiem wam, że mnie w sumie do tych, do zrobienia tych placków zmusiły banany, które mi zostały. Dwa takie dojrzałe banany, ale jeszcze nie do wyrzucenia. I mówię, kurde, szkoda marnować jedzenie, nie lubię tego, więc stwierdziłam, że zrobię takie placki. No i te placki okazały się być bardzo dobre. Hani bardzo smakowały, Mateuszowi, mi też, więc na plus. Myślę, że Miłoszek za niedługo też już będzie mógł sobie takiego placuszka jeść. Na razie troszkę się boję jednak tych takich stałych jakby pokarmów, bo jednak ma tego jednego małego ząbka dopiero mu rośnie, więc troszkę, no dziękuję, tak obcięłaś tego placuszka swojego, więc y, troszkę się boję. W każdym razie, mm, jeśli chodzi o przepis na te placki, to tak jak mówiłam, jest ich mnóstwo różnych w internecie. Ja postawiłam na ten z mąką i z jogurtem i z mlekiem, czyli półtorej szklanki mąki pszennej tortowej, jaką macie, trzy jajka pełne wbijamy z żółtkiem i z mm, białkiem, pół szklanki mleka i pół szklanki jogurtu, dwie łyżki cukru i jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Wszystko mieszamy. No i przede wszystkim banany, ale w tym przepisie, który znalazłam, było, że pokroić banany, no ale już było za późno, bo ja je już zblendowałam. I bo chciałam Miłoszkowi dać tego banana, jak widzieliście, smakował mu, więc zblendowałam te banany już, miałam tą papkę, no i po prostu dodałam tą papkę, no i okazało się, że to był bardzo dobry wybór, bo wszystkim te placuszki bardzo smakowały. Mateuszowi, mi i Haneczce, no i to najważniejsze, że Haneczce smakowały, więc no, na plus zaliczam te placuszki, placuszki, zróbcie sobie, bo są fajne. No i oczywiście, wiecie, formujemy takie małe placki i smażymy na patelni, standardowo tam na oleju, jeśli chcecie.
Może kawałek.
Wiesz co, Miłoszek jeszcze chyba troszkę nie, bo się boję, wiesz, żeby się nie zakrztusił. Mama to jest taki strachuś, tata to by mu dał pewnie, ale mama to jest strachuś.